Nasz dom i kuźnia w zasadzie znajduje się trzydzieści kilometrów od granicy ukraińskiej. I kiedy te wszystkie wydarzenia zaczęły się dziać, zaangażowaliśmy się. Dzisiaj jestem koordynatorem projektu SLOT na Granicy. Natomiast chcieliśmy też coś zrobić my jako, jako kuźnia, jako kowale i prosić Was o pomoc. Mamy przyjaciół w Iwano-Frankowsku, w którym odbywa się co roku piękny, cudowny festiwal kowalstwa.
I przyjeżdżają na ten festiwal kowale z całego świata i wierzę głęboko w to, że jesteśmy wspaniałą społecznością i będziemy teraz solidarni z naszymi przyjaciółmi na Ukrainie.
Jesteśmy w stałym kontakcie z Olgą Polubutko i e, oni przekazują nam informacje, czego potrzebują, co potrzebują dla nich osobiście, co potrzebują dla kowali, którzy tam znajdują się na terenie Ukrainy, ale też dla miasta Iwano-Frankowsk, które dla wielu z Was kojarzy się z pięknym czasem, z miejscem, w którym na każdym rogu znajdują się rzeźby wykuwane przez nas wszystkich razem. Chcemy zebrać pieniądze na pomoc dla Iwano-Frankowska i to jest y, taka wiadomość dla Was, dla wszystkich naszych przyjaciół. Chcieliśmy Was wszystkich zachęcić do tego, żebyście wpłacali na konto stowarzyszenia. My będziemy te rzeczy kupować, chyba że macie też rzeczy, które możecie wysłać. Chcemy te rzeczy kupić, chcemy im zawozić, nie jesteśmy daleko od nich. Chcemy zebrać pieniądze dla kowali z Iwano-Frankowska, dla ich miasta, dla ich przyjaciół i na pomoc też dla innych kowali, którzy są na terenie całej Ukrainy.
Dawniej kowale wykuwali no, przeróżne rzeczy codziennego użytku, ale kiedy szła wojna, wykuwali broń. My nie chcemy wykuwać broni, ale chcemy, żeby naszą bronią była pomoc i chcemy tą pomoc konkretnie dostarczyć w konkretne miejsca, do konkretnych ludzi, tam gdzie będzie potrzebna.